Wow! Do otwarcia sejfu potrzebny jest klucz. Zobaczmy, co mam. Wow, ja po prostu uwielbiam słodycze. O, poczęstuj nas, proszę. Co? Nie. Macie swoje sejfy. Jakie to jest dobre. Uwielbiam pianki. Nie dostaniecie. No i dobra, daj mi klucz. Dzięki, chciwusko. Obym ja też miał coś smacznego. O rany, ten napój wygląda przerażająco. Ojej, nie zazdroszczę ci. Dobra, muszę być odważny. To jest nawet niezłe. O nie, coś mnie piecze w gardle. Ja chyba płonę! Na pomoc! Mam genialny pomysł. Czas usmażyć moje pianki. To będzie super pyszne. Dzięki, Mike. A teraz czas przekąsić. Prawdziwa uczta. Nicole, daj mi klucz od mojego sejfu. Łap! Zobaczmy, może w środku będzie gaśnica. Ojej, jaki tajemniczy cylinder. O rany, czy on nie ma dna? Czy tu coś w ogóle jest? O nie, skąd tu się wzięła woda? Niech ktoś zakręci kran. Kurczę, jestem cała mokra. O, przecież ten kapelusz może ugasić Majka. Mike, chwileczkę, zaraz cię uratuję. O tak, w końcu. Od razu mi lepiej. Wielkie dzięki, Britney. Spójrz na tego żarłoka. Ale super, że został mi jeszcze jeden szaszłyk. O co wam chodzi? Mogłabyś się podzielić z przyjaciółmi. Albo chociaż pomóc ugasić pożar.
Oh.
Wow, jaki fajny sejf! Mogę być pierwsza? Dzięki, przyjaciele. Ciekawe, co dostałam tym razem. Zobaczmy. O nie, to śmierdząca cebula. Ochyda. O fu, zabierz to stąd, Britney, proszę. Ja nie mam zamiaru tego jeść. No jeszcze czego musisz. Nie ma mowy. Musisz grać według zasad. Ale wy jesteście okrutni. No dobra, niech będzie.
Ew.
Aj, co za paskudztwo. To jest po prostu obrzydliwe. Tak, nawet nie mogę na to patrzeć. Przez tę obrzydliwą cebulę cały tusz mi spłynął. Biedactwo. Nie martw się, Britney, i tak jesteś piękna. Daj mi spokój, Mike. Lepiej otwieraj swój sejf. Nie ma problemu, Mike bierze się do roboty.
Wow, dostałem mój ulubiony batonik! Co za szczęście! Ale super! Hej! Co chcesz? Może poczęstujesz mnie kawałkiem? Z wielką chęcią. Hej, Mike! O co chodzi? A może i mnie poczęstujesz, co? No co, Mike, ja tu czekam. I o mnie też nie zapomnij.
No.
Dziewczyny, to jest mój batonik i tylko ja go będę jadł. O tak, jakie to jest pyszne, po prostu palce lizać. Nicole, a ty co siedzisz taka naburmuszona? Otwieraj swój sejf. No dobra, już otwieram. Blaster? I co ja niby mam z nim zrobić? Tu jest jakiś znaczek. Nic nie rozumiem. Ojej! To było przez przypadek. Co? Znowu mam dwie cebule? Nicole! Przepraszam, to naprawdę był przypadek. A mnie się ten blaster już podoba. Wypróbuję go na moim batoniku. O tak, ekstra! Chcę jeszcze! Ale czad! Zgadzam się, moje marzenie się spełniło. Najem się dosyta. Nie ma mowy, Nicole, nawet na mnie nie patrz. Ja też mam jeden fajny pomysł. Co? Nie! Ha, ale fajnie! To ja i znowu ja. Nie rozumiem, po co ona to zrobiła. Dziewczyny, częstujcie się cebulą. Musicie ją zjeść. No dalej, dalej, streszczajcie się. No dobra. No i co? Fajnie to wymyśliłam. Britney, to było genialne. Przybij piąteczkę. Sprawdźmy, kto pierwszy. Kamień, papier, nożyce. Hurra, wygrałam. No to zobaczmy. Proszę, niech tam będzie coś bardzo pysznego. O rany, to lody! Ale super! Są takie dobre. Ale ci się pofarciło, ja też chcę. Troszkę was poniosło. No to ja w tym czasie otworzę swój sejf. Co tam jest?
What?
O nie, to przypomina karmę dla kotów. Co za ohyda, ale nic nie mogę z tym zrobić. Będę musiała tego spróbować. Co za okropność. To jest naprawdę paskudne. Bardzo chcę już umyć buzię.
Ej, Mike! A ty nie chcesz otworzyć swojego sejfu? Oczywiście, że chcę. Sprawdźmy. O rany, tu jest coś ciekawego. Długopis 3D i wygląda na to, że jest magiczny. Muszę spróbować coś narysować. I chyba już wiem co. Narysuję lody. Będą tak super wyglądać, że Britney będzie mi zazdrościć. No to zaczynam. Okej, kontury są gotowe. Teraz muszę je tylko wypełnić i dodać więcej kolorów. Ale fajnie mi to wyszło. Zobaczcie! O rany, to zrobiło się prawdziwe! To jakieś szaleństwo. Nie, Nicole, nie podzielę się. Kurczę, ja nie chcę jeść tej karmy. Chwileczkę. Wpadłam na pewien pomysł. Daj mi ten długopis. Muszę szybko kogoś tu narysować. Już się domyślacie kogo? Narysuję słodkiego kotka. Tylko spójrzcie, jak ładnie mi to wychodzi. Pozostało go tylko pokolorować. Okej. Skończyłam. Ojej, wyszedł mi taki uroczy. Udało się! No cześć, kolego. Mam tu coś dla ciebie. Mam nadzieję, że jesteś głodny. Proszę, częstuj się. Ojej, to dopiero się nazywa zwierzęcy apetyt. Ale z niego słodziak. No, jeszcze jaki? Chwila, wyliczanka zdecyduje, kto będzie pierwszy. I to będę ja. O rany, mam rolki. I to nie takie zwykłe, a żelkowe. Ale fajnie. Oddałabym wszystko, żeby je zjeść. Ej, ocknij się, koleżanko, i nie ślij się na widok moich rolek. No dobra, to próbuję. Mam tu pałeczki, ale nie bardzo umiem ich używać. No dalej. O, udało się. Och, jakie to jest apetyczne. Kurczę, o co chodzi?
Hej.
Mike, spokojnie. Daj, nauczę cię. Nauczysz? Patrz. Jeśli chwycisz pałeczki w ten sposób, to złapanie nimi rolki nie sprawi ci żadnego problemu. Otwórz buzię. Wow, dzięki, to jest takie pyszne, a z twoich rąk jest jeszcze pyszniejsze. Mogę prosić o dokładkę? Och, no niech ci będzie. A teraz żuj. Tak w ogóle to bolało. Otwieraj już swój sejf. No dobra. W środku na pewno jest coś pysznego. Sprawdźmy. O rany! To straszne! A! Wszystko w porządku? Nic ci się nie stało? Tak, wszystko okej. Tylko mi nie mówcie, że będę musiała to zjeść. No za nic na świecie.
Będziesz musiała, dalej, dalej, śmiało. No dobra, raz kozie śmierć. Nie mogę uwierzyć, że ja to robię. Jak on się obrzydliwie rusza. Muszę pomyśleć o czymś przyjemnym. Uch, zaraz zwymiotuję. To straszne. Zrobiłam to. Więcej nie zjem, nawet mnie do tego nie zmuszajcie. Britney, zasady to zasady. A ja jeszcze go karmiłam rolkami. Dobra, muszę skończyć z tym jak najszybciej. Będę jadła rękami. To okropne! Ona to naprawdę je. No, aż nie mogę na to patrzeć. Już po wszystkim. Zadowoleni, skończyłam. Nicole, teraz twoja kolej. No dobra, sprawdźmy, co dostałam. O rany, to portal! Zasysa nas! Co? Czy my wróciliśmy? Nigdy więcej nie otworzę żadnego sejfu! Nicole ma jednego burgera, ale jakiego apetycznego, a Britney ma ich aż 10. Wow, a Julie ma ich ze 100. Ekstra. Spróbujmy ich szybko. Zacznijmy od Nicole. Z chęcią. Akurat bardzo zgłodniałam. Wow, jakie to jest pyszne. Ech, szkoda, że jest tylko jeden burger. Britney, teraz ty. Jeszcze nigdy nie jadłam takich ogromnych burgerów. O, jakie to pyszne! Dziewczyny, mam czystą buzię? Britney, w twoim stylu. Teraz czas na moje 100 burgerów. Jestem bardzo głodna, więc zjem je z łatwością, ale na początek zbuduję wysoką burgerową wieżę. Widziałyście, jak fajnie mi to wyszło? O nie, zaraz się zawali. A ja też! Julie, nic ci nie jest? Tak, wszystko ze mną w porządku. Zeszła mała lawina burgerów, ale ja jestem cała. Te burgery naprawdę są takie pyszne. Nicole dostała jedno jajko, Julie ma 10, a Britney ma aż 100 jaj. Ciekawe, co będziecie z nimi robić. Zacznijmy od Nicole. Dlaczego od razu ja? Dobra, nic na to nie poradzę. Będę musiała to zjeść. O nie, to jest okropne. Surowe jajko jest bardzo niesmaczne. Smażone jest o wiele lepsze. Ale mimo wszystko dałam radę. Teraz moja kolej. Wpadłam na pewien pomysł. Mogę rozbić wszystkie te jajka naraz za pomocą katany. To będzie niesamowite. Podrzucam jajka, wyciągam katanę, nastawiamy się na mocne uderzenie i... A ja! A teraz łapiemy. O rany! To było niesamowite! Dziękuję. A teraz wypiję te jajka przez słomkę. Nigdy jeszcze nie próbowałam pić surowego jajka i wiem czemu. To paskudne. Rzeczywiście jajka są pyszne tylko jak są smażone.
Brrr. Britney, teraz ty. Jak ja mam ogarnąć taką górę? Okej, spróbuję zacząć od jednego jajka. Britney, nie! Tylko nie od tego! Ojej! Jajeczna piramida zaraz runie! Nie! Tylko nie na mnie! A, to straszne! Britney, jak się masz? To okropne! Jestem cała w jajkach! Chociaż to nawet śmieszne. Patrzcie, jakiego mam fajnego pączka. A ja mam ich 10. A ja mam całą górę ze 100 pączków. Co za fart! Tak, tak, zaczynamy ode mnie. Już nawet wymyśliłam, jak zjem mojego pączka. Będę go jadła jak prawdziwa dama. Za pomocą noża i widelca. To będzie super! Pełne wdzięku i równie smaczne jak rękami. To jest niesamowite. Dziewczyny, nawet nie śmiejcie mnie pospieszać. Mam tylko jednego pączka i chcę się nim w pełni nacieszyć. Jaki on jest smakowity. A ta polewa. Coś pięknego. Skończyłam. Julie, teraz ty. Nareszcie. Nie jadłam pączków od tak dawna, że chcę ich jak najszybciej spróbować. O wow, jakie pyszne. O tak, i czemu ja nie jadłam tak dużo pączków naraz? To jest 10 razy smaczniejsze. A z tego ulepię taką kulkę i zjem. Niam, najadłam się. Nicole, kontynuuj. Dobrze. Od której strony by zacząć? Wiem. Ułożę wszystkie pączki w wieżyczkę. To będzie coś niesamowitego. O rany, żeby kontynuować, przyda mi się drabina. Wychodzi mi prawdziwy pączkowy wieżowiec. Myślisz o tym, co ja? No. I na koniec ostatni. Nie, nie, nie. Co z moją górą pączków? O nie, zaraz się przewrócę. Co z tobą? Nic mi nie jest, ale nie róbcie tego więcej. Czerwona papryczka, to straszne. Nie zazdroszczę, Nicole ma ich 10, a Julie aż 100. Dziewczyny, trzymajcie ją, bo zaraz się przewróci. Julie, dojdź do siebie, a my zaczniemy od Britney.
Please.
Ona ma najwięcej szczęścia ze wszystkich. Naprawdę muszę zacząć pierwsza. Ta czerwona papryczka wygląda tak przerażająco. Ugryzę mały kawałek. O nie, jakie to ostre! Ach, to wszystko. Kto następny?
What?
Kto? No właśnie, kto będzie następny? O nie, ja? To straszne, jeśli Britney zareagowała tak na jedną papryczkę. To co się stanie, jeśli ja zjem 10? O rany, mamusiu! Dziewczyny, czuję, że wszystko się we mnie gotuje.
Jeszcze troszkę i ogień wydostanie się na zewnątrz. Uff, chyba przeszło. Dzięki, Julie. Teraz twoja kolej. Nie, proszę! My zjadłyśmy, więc i ty musisz. Boję się. Wezmę wszystko naraz, żeby jak najszybciej z tym skończyć. O nie! Już czuję, że w środku mam pożar. O rany, pomóżcie mi! Jest mi bardzo gorąco! To straszne! Padnij! Biedna Julie, trzeba jej jakoś pomóc. O, Nicole, nie wiedziałam, że jesteś strażaczką. Likwidacja pożarów to moja druga praca. Trzymaj się, Julie, zaraz będzie lepiej. Gotowe. Ogień ode mnie daleko nie ucieknie. Dzięki, Nicole. Nicole ma jednego chipsa Pringles, Julie ma całe opakowanie, a Britney dostała całą ścianę z chipsów Pringles. Super! Zaczniemy od Nicole, bo ma najmniej ze wszystkich. To nie jest nawet chips, a jakiś okruch. Chwileczkę. Jestem teraz naukowcem. Przy użyciu lupy i pensety bez problemu mogę chwycić mojego malutkiego chipeska. Wspaniale! Udało się. A teraz spróbujmy. Ech, pod lupą wydawało się to większe i bardziej apetyczne. Ale mimo wszystko to jest bardzo smaczne. Julie, teraz ty. Z chęcią! Ej, a czemu to opakowanie się nie otwiera? No dalej! Przestańcie się śmiać. Znam jeden sposób, dzięki któremu na pewno otworzę opakowanie. Gotowe. Piła mi pomogła. A teraz podrzucam opakowanie i łapię wszystkie chipsy buzią. Niesamowite. No i co, dziewczyny? Podoba wam się taka sztuczka? Aj! Zapomniałam o opakowaniu. Jaka ona jest śmieszna! Niech Julie sobie odpocznie, a ja zajmę się swoimi chipsami. Mam niesamowite szczęście, tu jest tak dużo różnych smaków. Chcę spróbować ich wszystkich. Ale super! Dziewczyny, ze mną wszystko... Oj, chyba jeszcze sobie odpocznę. O tak, uwielbiam chipsy. Chcę je zjeść wszystkie. Britney, przestań rzucać opakowaniami. Aj, dobra, założę kask. Tak będzie bezpieczniej. Julie, uważaj na opakowania. Ojej, biedactwo, też by jej się kask przydał. Mam tego dosyć, nie zniosę tego dłużej. Trzeba zniszczyć tę ścianę z chipsów. O nie! Super to wymyśliłaś, przybij piąteczkę. Dziewczyny, chipsy mnie zasypały. Jakie apetyczne żelkowe oko. A Britney ma ich aż 10. A ile ma Julie? Tak, 100 żelkowych oczu, rewelka. Mogę zacząć? Już nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Jakie słodkie! Zaraz ocenimy smak.
Wow, pyszne! A w środku jest taki smaczny żel. Palce lizać. A teraz ja. Ej! Nie, teraz moja kolej. Założę wszystkie żelkowe oczy na palce i zjem. Och, jak to fajnie wygląda! Britney, przypominasz chomika. O tak, co za wyżerka. Dlaczego nikt wcześniej nie powiedział, że żelkowe oczy są takie pyszne? Skończyłam. Oj, zakrztusiłam się. Dziewczyny, pomóżcie mi! Dzięki, Julie, uratowałaś mnie. Od razu mi lepiej. Ale chcę jeszcze. No na pewno, to wszystko jest moje i nie mam zamiaru się z nikim dzielić. O tak, ale to jest dobre szaleństwo. Tak się cieszę, że dostałam taką ogromną porcję. Miam, miam, miam. Stój, Nicole. Nie pozwoliłam nikomu jeść moich żelkowych oczu. Muszę szybko napchać nimi buzię, zanim dziewczyny mi je podkradną. O tak, co za uczta. Zostały mi dwa ostatnie żelkowe oczy. Myślicie, że to dla was? Oczywiście, że nie. To jest tylko dla mnie. Zjadłam. Ojej, co się dzieje? Na mojej buzi pojawiły się dodatkowe oczy. Trzeba było się podzielić.